Dzień dobry, kochani. U mnie dzisiaj za oknem szaro, buro, nie ma słońca, ale za to przede mną cała patera owoców. O tym, że owoce są zdrowe, nie muszę nikogo przekonywać, a mnie dzisiaj przydadzą się one do przeprowadzenia takiej mniej typowej lekcji, a mianowicie wykorzystam je po to, żebyście się mogli wykazać swoją inteligencją, myśleniem, <clears throat> spostrzegawczością, bystrością. Wszystko po to, żebyśmy mogli rozwiązać matematyczną, owocową zagadkę. Kochani, do przeprowadzenia dzisiejszej lekcji będę potrzebowała ananasa, potrzebne będą pomarańcze, kiwi, przyda mi się również gruszka, jabłuszka czerwone, słodziutkie oraz banany. Przygotowałam sobie tutaj dwie takie kępki bananów. Każda ma 4, składa się z 4 sztuk. Ja wiem, że teraz mamy taką sytuację, że nie w każdych domach dostaniemy taki zestaw owoców, ale nie przejmujcie się. Możecie narysować sobie te owoce na karteczkach. Wiem, że lubicie malować i posłużyć się obrazkami, nie owocami takimi naturalnymi. Wszystko jest do zrobienia. Zagadka, którą dla Was przygotowałam, jest stara jak świat. Według jednych jest bardzo prosta, innym sprawia problem. Tak jak powiedziałam, wszystko zależy od umiejętności Waszego liczenia, bystrości, spostrzegawczości. Myślę, że bez problemu sobie poradzicie. Na czym będzie polegała zabawa? Będę przedstawiała Wam 5 zestawów owoców, przy czym szósty zestaw to będzie ta właściwa część. Na czym to będzie polegało, już tłumaczę. Mam zestaw pierwszy, który składa się z 4 jabłuszek. Widzimy, że wartość tych 4 jabłek przeliczona na punkty to punktów 32. Jak łatwo sobie dacie radę, to dowiecie się, że w takim układzie jedno jabłko jest warte 8 punktów. Dlaczego? Bo 32 punkty podzielone na 4 owoce daje ósemkę. Pamiętajmy, jabłuszko ma 8 punktów. Wszystkie zdjęcia jeszcze raz pojawią się na końcu filmu, dlatego zestaw, numer, punktacja jeszcze raz zostaną Wam przedstawione. Zestaw numer 2 to zestaw bananowy. Przypatrzcie się uważnie, co leży na stole, co wchodzi w skład zestawu numer 2, a ja tylko powiem, że cały zestaw, czyli te owoce, które w tej chwili widzicie, mają wartość 32 punkty. Zestaw numer 3 to jabłka i kiwi. Dwa jabłuszka, dwa owoce kiwi. A wartość tego zestawu to całe 20 punktów. Do gry wkraczają owoce egzotyczne. Przed nami piękny, opatrzony pióropuszem ananas i soczysta pomarańcza. Ananas i pomarańcza to łącznie 16 punktów. Owoce tak pięknie się do mnie uśmiechały, no że spróbowałam. Dlatego zostało nam w skład zestawu piątego tylko połowę ananasa, połówka pomarańczy, ale do gry wkroczyła gruszka. A wartość zestawu numer 5 to punktów, jak widzicie, 16. Zbliżamy się już do finału naszej matematycznej zagadki. Zagadki owocowej. Chciałabym, żebyście potraktowali to jako zadanie domowe, ale zadanie z uśmiechem. Tak jak powiedziałam, zagadka jest znana, ale nie szukajcie rozwiązania w internecie, bo tak tutaj nazmieniałam, tak tutaj namieszałam, że odpowiedzi nie znajdziecie. A odpowiedź, bardzo proszę o udzielenie tej odpowiedzi i przesłanie mi jej za pomocą dziennika elektronicznego. A pytanie pewnie się domyślacie. Przyjrzyjcie się uważnie tym owocom, które wchodzą w skład zestawu szóstego. Bądźcie uważni, bądźcie czujni, bądźcie spostrzegawczy i bardzo na Was liczę, bardzo dobrze policzcie, ponieważ czekam na odpowiedź na pytanie, jaka jest punktowa wartość zestawu numer 6. Moi drodzy, wygląda to jak początek programu kulinarnego.
Mam nadzieję, że żaden z owoców nie zmarnuje się, a ja postanowiłam z tych owoców, które wykorzystałam na lekcji, zrobić koktajl. Świeżutki, pyszniutki, słodziutki. I mam również nadzieję, że w waszych domach znajdą się jakieś owoce, że do zabawy zaprosicie swoich rodziców. I również spróbujecie pysznego, owocowego koktajlu. Ja mam tutaj dużo owoców, ale postanowiłam sobie część z tych owoców spożytkować. Mam nadzieję, że nasz koktajl już jest gotowy. Spróbujemy, jak smakuje, ale myślę, że będzie przepyszny. Między innymi dlatego, że wypiję go w waszym wirtualnym towarzystwie. Próbujemy. Mniam, mniam. Kochani, dużo, dużo, dużo zdrowia Wam życzę. Uważajcie na siebie, uważajcie na swoje rodzeństwo, uważajcie na rodziców. Bądźmy wszyscy zdrowi, a owoce na pewno nam się do tego przydadzą. Czekam na rozwiązanie zagadki. Do zobaczenia.
Dodawanie i mnożenie.
Dodawanie i mnożenie.
I ułamki, i dzielenie.
I ułamki, i dzielenie.
Każdy to przyzna.
Każdy to przyzna.
Matma to łatwizna.
Matma to łatwizna.
Dziś nie wystarczy mieć zdrowe ciało, bo zdrowe ciało to jest za mało. Dziś trzeba ćwiczyć w mózgu myślenie, liczyć i ćwiczyć aż do znudzenia. Dodawanie i mnożenie.
Dodawanie i mnożenie.
I ułamki, i dzielenie.
I ułamki, i dzielenie.
Każdy to przyzna.
Każdy to przyzna.
Matma to łatwizna.